Siemanko, dzisiaj kolejny odcinek z gry Horizon Chase Turbo. Ostatni to był, jak jechaliśmy Januszem Mini Cooperem po nowego skina. Dzisiaj też pojedziemy sobie po nowego skina, ale jakimś innym autem. Więc oglądajcie ten film do końca, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale, a my możemy zaczynać. No dobra, to jak pamiętacie, w ostatnim odcinku zdobyliśmy, właśnie wam mówiłem, że był nowy update i że jest nowa minigra Adventures i tutaj można dla każdego auta, jakie jest, zdobyć nową skórkę. My zdobyliśmy dla Mini Coopera, pokażę wam na końcu je. O, tutaj dla tego Mini Coopera tak jest napisane 5 na 5 zrobione. Pamiętać, nie wiem, czy pamiętacie, ale był bardzo fajny, taki biały z trzema lampkami. Jak nie widzieliście go, to bardzo polecam tamten odcinek. Możecie się cofnąć na moim kanale. To poprzedni odcinek. A dzisiaj sobie weźmiemy na przykład Rukim. Damy sobie Rukim. Wczoraj wam już mówiłem, że to gra, w którą grałem z dzieciństwa i że jest bardzo fajna. No i dzisiaj sobie kontynuujemy. Być może będziemy robić, znaczy być może zdobędziemy wszystkie skórki. To z 12, 30 do 20 odcinków myślę może być z tej gry, z tych skórek, ale nie tylko, my zawsze będziemy na nowych update'ach, jeszcze pewnie World Tour kiedyś nagramy, ale dzisiaj się skupiamy na tych skinach. Dzisiaj sobie Rukim pojedziemy. Albo Rukim, czy wiecie co, Rukim? No dobra. Nie no, kimś innym, Garbusem tym razem, okej. Może być Garbus. Pojedziemy sobie Garbusem. Bardzo jestem ciekawy, jaki będzie nowy skin Garbusa. Ja widziałem raz w życiu Garbusa na złomie, ale tak naprawdę to nigdy nie widziałem go. Ale no dobra. Bardzo ciekawy jestem, jaki będzie ten nowy skin. Jak się okazało w Mini Cooperze, najpierw pomyślałem, o co to jest jakieś takie no, trefne, brzydkie. Ale później jak się okazało, jak już zacząłem wyścig, to okazało się, że tym się mega jechało. Więc pewnie tym też się będzie mega jechać. No dobra, tu dajemy dalej. Hop, pa, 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 pa.
Wiecie co, ja tym garbusem jeszcze w Horizon Chase jeździłem 2, 3 razy. Mini Cooperem to akurat dużo jeździłem, ale tym garbusem to no trochę mało i on ma mało upgrade'ów i po prostu ci Janusze inni są, no jak to by powiedzieć, lepsi, bo mają lepsze upgrade'y, bo pewnie więcej jeździli nimi. Znaczy to komputer jest, ale pewnie oni też mają komputer nawet ma. I tak sobie myślę, że jeszcze jest jedna taka gra Death Rally, o też takich autkach strzelanka, że się jest autkiem i się strzela do innych i myślę, że w następnym odcinku może właśnie się pojawić Death Rally. Ale okej, na razie skupmy się na naszym garbusie. Wyprzedzamy ich. On taki fajny bełkot robi. Słyszycie? Tak fajnie. Tak jak stare auta tak gruczały. O kurde, to jest final lapa, ja mam jeszcze 7 tur. Dobra, turbo na każdym zakręcie. Idziemy, ty zielony Januszu. Zielony Janusz. Dobra, jedziemy. Z turbem, z turbem. Cały czas. Cały czas. Cały czas turbo, turbo, turbo. Znowu turbo. O kurde, już nie mam turbo. Mówię cały czas turbo, a już turbo. Dobra, kolejne turbo. Turbo. Turbo, jest! I jesteśmy! Jesteśmy. Pierwsze miejsce, pierwszy z 5 wyścigów zaliczony. A nie wiem, czy wam mówiłem, wczoraj wam mówiłem, ale dzisiaj wam chyba jeszcze nie mówiłem, że tu chodzi o to, że trzeba wygrać 5 wyścigów pod rząd i wtedy zdobywasz, dopiero wtedy zdobywasz nowego skina. Więc tak. Dobra, bierzemy następny. Pyk, ustawimy sobie duszka najgorszego, żebyśmy mogli zobaczyć. Ale okej. Dobra, najlepszego weźmy, ale bo ja pierwszy bym ten... Dobra, to teraz sobie pojedziemy sobie takim garbusem i zobaczymy. Ale dużo tych garbusów. Oczopląsu można dostać. Nawet 20 garbusów jest. 20 grumczących, wolnych, januszowych garbusów tu jest.
Dobra, turbo. Jakbyście pytali, z czego to plansza? Nowy Jork, Brazylia. Albo Chiny. Albo Grecja. Dobra, Grecja albo Brazylia. No tak, ja bym powiedział, że Grecja albo Brazylia, albo Nowy Jork. Nie jestem pewny, ale ja bym obstawiał Grecję, bo ta latarnia morska jest taka grecka. No dobra, jesteśmy na 8. miejscu, więc średnio. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Marek. Przypomniał mi się Marek. W każdym odcinku mi się Marek z Rage of Carport przypomina. Pamiętacie, dwa odcinki temu nagrywałem Rage of Carport i tam był taki Marek. Taki Marek z naszej drużyny, co miał fajne auto i wczoraj właśnie mi się przypomniało, że w Horizon Chase jest takie bardzo podobne auto, jak miał ten Marek. Też polecam ten odcinek, ale ten. I właśnie mi się teraz znowu ten Marek przypomniał, tylko że tu za bardzo nie ma tego Marka, jakby mógł być. Dobra, ostatnie okrążenie. Kurde bele! Mam jeszcze 6 tur, więc pyk, pyk, pyk. Szybko. Jest, na samej mecie! Sama meta! Dobra, głupi garbus przejechał. Głupi garbus przejechał. Uff. Nie było łatwo, powiem wam szczerze, nie było łatwo. Dobra, teraz trzeci wyścig. Pojedziemy sobie teraz z takim garbusem i zobaczymy, czy teraz wygram. Skąd ta plansza? Nie mam zielonego pojęcia. Zielonego pojęcia nie mam. Nie pytajcie mnie nawet, bo nie mam zielonego pojęcia. Ten duszek oszukuje, on cały czas na turbie. On zhakował grę, ten najlepszy na świecie. Haker. No on już jest tam daleko z przodu. Dobra, do przodu. Mamy turbo, mamy paliwo. Do przodu, do przodu, do przodu.
Dobra, dobra, dobra. Dawaj, dawaj. Myślicie, że damy radę za pierwszym razem, czy będziemy musieli powtarzać któryś wyścig? W ostatnim, z tym Mini Cooperem nie musieliśmy powtarzać żadnego wyścigu. Musieliśmy. Nie pamiętam, ale chyba nie musieliśmy. Ale no przystajmy na tym, że nie musieliśmy. A teraz, czy będziemy musieli? Myślę, że tak, bo Mini Cooper jest lepszy od Garbusa, więc myślę, że będzie lepiej się sprawował. Dobra, jedziemy. Kurde, to już niebezpiecznie, bo tak blisko mety jest, a oni mnie gonią. Dobra, jedziemy. Woo! Dobra, trzeci wyścig, jeszcze tylko dwa wyścigi i będziemy. Będziemy mieć nowego skina, głupiego garbusa. Dobra. Dobra, dobra. Ostatni, jak w ogóle ten jest w kształcie trochę pterodaktyla, a ten jest w kształcie krowy, jakiegoś mrówkojada. Nie, ale przejedziemy. Zrobimy teraz sobie różowy Doknes. Dobra. Dajemy dalej. Hop, hop, hop. Turbo, turbo, start z turbem. A jeśli nie wiecie, jak się robi start z turbem, to trzeba tak bardzo szybko wciskać, bardzo wciskać gaz trzeba wciskać bardzo szybko i wtedy się dostaje darmowe turbo na samym początku. Dobra. Dajemy ten żółty Janusz mnie wnerwia. Ja nie lubię Januszy. Janusze mnie wnerwiają. Kurde, jestem bardzo ciekawy, jak będzie wyglądał ten skin. Już odblokowałem dwa skiny, Mini Coopera i X Walkera. Tylko że nie widzieliście tego na odcinku, bo robiłem to poza odcinkiem, ale zrobiłem. Więc ten. Teraz dzisiaj sobie zrobimy Mini Cooper. X-Walker był bardzo fajny, Mini Cooper był mega fajny. A zobaczymy, czy Garbus będzie mega albo bardzo, albo chociaż fajny. Dobra. O kurde, już ostatnie okrążenie, co ty? Okej, jesteśmy pierwsi.
Dobra, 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 dobra. A nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 proszę, proszę, nie, nie, nie. Ale się stresuję! Stresuję się, ja teraz spartoczę, dobra, już tam zrobiłem. Pierwsze miejsce, ostatni wyścig. Jak wygramy teraz ten wyścig, to mamy nowego skina. Ale jestem podekscytowany. Ale jestem podekscytowany. On jest... No pada deszcz i będzie trochę dłuższy. Więc będzie trudniej. Teraz zrobimy sobie tego garbusa. No cóż, będzie trudniej. Ale mam nadzieję, że wygramy. No wygramy, na pewno wygramy. Dobra, jest turbo, jest turbo. O! Perfekcyjny start! Perfekcyjny start! 6 środek. Dobra, może nie taki perfekcyjny, ale fajny. Dobry start. Był niezły start. Ale dobra, teraz czy mnie wyprzedzają. No weź się odwal. No wiesz co? A miał padać deszcz, a nie pada deszcz. Jeśli nie widzieliście, to możecie przewinąć film do tyłu i tam zobaczycie, że na dole planszy, na dole mapy jest na przykład pokazana pogoda. Na przykład słonecznie, albo burzowo, albo śniegowo. I tu było napisane, że jest trochę słonecznie i trochę deszczowo, a tu w ogóle nie jest deszczowo. Chyba że dziś pada deszcz. A może to był zachód słońca napisany. Ale to jest fajna gra. Naprawdę. To jest świetne. To nie powinno być za darmo, bo ta gra jest za darmo. Ja nawet bym powiedział, że to mogłoby około 100 zł kosztować. Tyle co Minecraft. Nie wiem, ale to może jest nawet fajniejsze od Minecrafta. O nie, nie mam tu... Ej, jest... Dobra. Będziemy musieli powtórzyć. Niestety. Będziemy musieli powtórzyć ten wyścig, ale... No dobra, powtórzymy, damy radę. Albo że będzie jakiś cud i z nieba spadnie mi dodatkowe nitro i będę miał paliwo i bomba wybuchnie i wszyscy wylecą w powietrze, to wtedy może jakiś cud się stać. To wtedy może bym wygrał, ale teraz jak jeszcze w latarnię przywaliłem, to nie. Dobra, spadło mi paliwo z nieba. Ciekawe, może się spełni jeden.
Tak! Cud! Cud! Darmowe turbo! Cud! Cud! Mówiłem wam, że paliwo mi spadło z nieba i jeszcze cud, darmowe turbo dostałem. Mówiłem, cud się stał. Cud! LOL! Kumacie? Czy to... Wow, nie. Nie, nie, teraz serio. Serio, no to nie jest ładny. Nie no, liczyłem na coś innego. No to zobaczcie sobie, no. Chociaż porównajcie to do Mini Coopera. Gdzie on jest? Mini Cooper chociaż taki jest, fajny. Coś się zmieniło, ma trzy ramki z przodu, ma więcej pasków, taki inny jest. A w tym... Czekaj, no... No co to jest? Czy to się w ogóle czymś różni? Nie. Nie no, zdzierstwo powiem wam. Zdzierstwo. Nie, nie róbcie Mini Coopera. Nie, nie. Brak mi słów. Naprawdę, brak mi słów po prostu. Nie, jestem zawiedziony. Myślałem, że to będzie fajniejsze. I nie mówcie, że znowu mówię tak jak przy tym Mini Cooperze, że mówiłem o jak kurde, ale brzydki, ale to jest naprawdę. Tamten chociaż miał inny kolor. Miał trzy światełka, jakieś fajne szyby ładne. A to ma jakieś po prostu z niebieskiego na zielony kolor. Nie. I ten X-Walker to chociaż miał paski były niebieskie. A ten to po prostu jest jednolity inny kolor. Albo szczerze mówiąc to taki... No, mógł być lepiej, jest okej, ale mógł być lepiej. Mógł być lepiej, ale jest okej. Mógł być lepiej. Nie no, mógł być lepiej. Ale kurde, teraz znowu powiedziałem, że jest taki brzydki, a teraz zaczyna mi się podobać. Tak jak z tym, tak jak z Mini Cooperem. <laughs> Kurde. Mówiłem, że taki brzydki, a teraz zaczyna mi się podobać.
Z X-Workerem też wcześniej mówiłem, że mi się nie podoba i przyjechałem jednym wyścig i zaczął mi się podobać. Macie? Znowu! Ej, naprawdę? Nie. Lol. Ale nie, no ja mówię, że coś mi się podoba, później mówię, że... Znaczy najpierw ja mówię, że mi się nie podoba, później mówię, że mi się podoba, później mówię, że mi się znowu nie podoba, później znowu mi się podoba i tak nie wiadomo, czy się podoba, czy nie. Dobra. Pierwsze miejsce. Powiem wam szczerze, nieźle, fajnie. Całkiem, całkiem. No więc ten. Więc bardzo fajny jest, warto to zrobić. Więc ten. Więc warto, podoba mi się. No to co? My chyba kończymy odcinek. Tak jak zawsze zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. I co? No, do zobaczenia do następnego odcinka. Pa!